Cześć, mam na imię Karolina i opowiem Wam dzisiaj o metamorfozie małego balkonu w bloku. Balkon, który będziemy remontować, jest niewielki. Ma 2,5 metra długości, a w najszerszym miejscu metr szerokości. Asi, naszej inwestorce i właścicielce balkonu, udało zmieścić się tam stolik i krzesło z IKEA, a także duży wiklinowy kwietnik na 3 rośliny. Na podłodze są stare kafle, które znajdują się na wszystkich balkonach w tym bloku. Poza tym elewacja jest już brudna, a z barierki odpryskuje farba i w tym momencie nie jest to najprzyjemniejsze miejsce do spędzania czasu. Balkon służy do odpoczynku głównie wieczorami, ponieważ ma jeden dość duży minus, a mianowicie znajduje się od południa i jest bardzo mocno nasłoneczniony. Nasza inwestorka lubi biel, rośliny i naturalne materiały, więc po prostu postanowiłam to wszystko umieścić na balkonie. Bardziej formalnie możemy nazwać to połączeniem stylu skandynawskiego ze stylem boho. Zaczynamy od białej bazy, czyli podłogi i ścian. Na podłogę wybrałam płytki z IKEA z tworzywa polipropylenowego. Płytki, mimo tego, że opisane są jako jasnoszare, w rzeczywistości mają kolor delikatnie przybrudzonej bieli. Tworzywo, z jakiego są zrobione, jest odporne zarówno na deszcz, jak i na słońce, co w przypadku tego balkonu nie jest bez znaczenia. Ściany i balustradę pomalujemy na biało farbą do elewacji. Co do barierki, niestety nie mamy wyboru i musimy pomalować ją na brązowo, ponieważ takie jest zalecenie ze spółdzielni. Asia chciała, żeby osłonić balkon od sąsiadów i od ulicy, więc zdecydowałam się na prostą kratkę ogrodową, którą zamontujemy do balustrady od strony sąsiadów. Na tej kratce zawisną doniczki z roślinami. Na balkon wrzucą też kwietnik i meble, które już tam były. Dodam również kilka dekoracji i to, co według mnie jest jednym z najważniejszych elementów, czyli oświetlenie. I w ten sposób powstał moodboard, który właśnie widzicie. Moodboard to inaczej tablica nastrojów. Umieszczam na niej kolorystykę i inne elementy, które znajdą się w pomieszczeniu. Dzięki temu inwestor może dużo łatwiej wyobrazić sobie efekt końcowy. Pamiętajcie jednak, że moodboard to nie projekt i nie pokazuje, jak dokładnie będzie wyglądało pomieszczenie po remoncie. Taka tablica ma za zadanie raczej pokazać, w jakim stylu będzie pomieszczenie i jaki nastrój będzie w nim panował. Dlatego też dekoracje czy inne mniejsze elementy, które finalnie pojawiają się w pomieszczeniu, mogą się trochę różnić od tych umieszczonych na moodboardzie.
Pracę oczywiście rozpoczęłam od zabrania wszystkich mebli i roślin z balkonu. Następnym krokiem było szlifowanie barierki. Zaczęłam od papieru o gradacji 80, następnie 120 i na końcu 240. Wszystko to po to, żeby oczyścić barierkę jak najdokładniej ze starej farby. Potem oczyściłam wszystko z pyłu i zabrałam się za malowanie. Po pomalowaniu barierki zaczęłam malować elewację. Najpierw wszystkie rogi i krawędzie pomalowałam pędzlem, a potem resztę wałkiem. Do tego celu użyłam specjalnego wałka z długim włosiem. Łącznie położyłam dwie warstwy farby. Pomalowałam również obramowanie okna w pokoju obok. Moim ulubionym momentem całej metamorfozy, oczywiście poza oglądaniem efektu końcowego, było kładzenie podłogi. Płytki, które wybrałam, bez problemu łączą się na klik. Można je również przecinać nożyczkami, więc cały proces zajął mi niecałe 3 godziny. Oto moment, w którym poznajecie Piotrka, czyli drugą połowę Roomewolucji. Piotrek pomógł mi zamontować kratkę do elewacji. Do tego celu użyliśmy półokrągłych uchwytów do montowania rur. Kratkę zamontowaliśmy w 4 miejscach, żeby była stabilna. Na koniec pomalowałam również parapet. Styl boho kojarzy nam się z kolorami ziemi, z koszami, makramami czy na przykład z wikliną. Wiklinę mamy już na tym balkonie w postaci kwietnika, ale uznałam, że to trochę za mało i chciałam samodzielnie wykonać jeszcze jakąś dekorację. Kupiłam kilka plecionych koszyków i podkładek z trawy morskiej. Koszyki, które miały zbyt żółty odcień, pomalowałam na biało. A kiedy już wyschły, związałam je z podkładkami i wszystko razem przywiązałam sznurkiem jutowym do kratki, którą zamontowaliśmy. Dzięki temu dekorację można bardzo łatwo zdjąć i zawiesić gdzie indziej lub po prostu używać zarówno koszyków, jak i podkładek zgodnie z ich pierwotnym przeznaczeniem. Rośliny, jakie znalazły się na balkonie, to rośliny odporne na mocne słońce. W tym wypadku jest to lawenda i zioła. No, zioła to może za dużo powiedziane, po prostu użyłam 3 rodzajów mięty. Mięty mojito, mięty Kentucky i mięty pieprzowej. Z ciekawostek, mięta Kentucky smakuje i pachnie jak guma do żucia.
Kratka, którą zamontowaliśmy na balkonie, prosiła się o bluszcz. Po prostu nie wyobrażam sobie takiej kratki bez czegoś, co się po niej pnie. Bluszcz tak naprawdę woli zacienione miejsca, ale jest też bardzo wytrzymałą rośliną, więc postanowiłam zaryzykować. Poza tym Asia ma już jeden egzemplarz takiego bluszczu na balkonie. Rośnie on sobie w doniczce i radzi sobie naprawdę świetnie, więc liczyłam, że inne też sobie poradzą. Widzieliście, jak to wszystko wyglądało, zobaczyliście przebieg prac, więc pora na efekt końcowy. Ale najpierw przypomnijmy sobie, jak balkon wyglądał przed. Spełniliśmy wszystkie oczekiwania Asi i balkon bardzo jej się spodobał. Jeśli Wam również, dajcie znać w komentarzach. Jeśli nie, to też dajcie znać. A teraz pora pogadać o pieniądzach. Na farby wydaliśmy 83 zł. W skład tej kwoty wchodzi farba do malowania elewacji i farba do barierki. Farba, którą malowałam parapet i koszyki, to pozostałości po innym remoncie robionym u Asi. Materiały budowlane kosztowały 40 zł. W ich skład wchodzi kuweta z wałkiem i dwa pędzle. Za kratkę i elementy montażowe do niej zapłaciliśmy 70 zł. Trzy opakowania płytek podłogowych kosztowały 120 zł. Lampa kula, sznur lampek do zawieszenia na barierce i baterie do nich kosztowały łącznie 85 zł. Rośliny i ziemia do nich kosztowały około 80 zł. Dwie wiszące doniczki z Allegro to koszt 40 zł, a dekoracje, na które składają się dwie latarnie, świeczki, materiały do ozdoby z koszyków i nowa poduszka na krzesło kosztowały 80 zł, co łącznie daje 200 zł. Budżet na całą metamorfozę wynosił 600 zł. My natomiast wydaliśmy 588, więc nie przekroczyliśmy założonej kwoty. Czekam na Wasze opinie w komentarzach. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, a jeśli chcecie być na bieżąco, zapraszam do subskrybowania.